Dzień dobry, z tej strony Boguś, a teraz otwieramy taki, takie pudełko kart Pokémon. Jest też taka jedna ogromna karta. I tutaj taka, już był taki jeden odcinek zrobiony, tylko że to było z Pikachu. A więc nie ma co gadać, do roboty. Tutaj patrzcie, taka duża bardzo karta, o której wspominałem. Tutaj właśnie ten ewoluuje w tego, co tutaj jest na zdjęciu. Tutaj są boosterki. Będziemy je po kolejności otwierali, takie jak to było. Tu. Dobra. No to, to takiej kolejności. Tutaj taki magnesik na lodówkę. Taki. Wtedy go nie miałem. I tutaj te paczuszki, bo to jakoś się wtedy robi o tak. Tutaj kodzik, jak chcecie, to sobie wstukajcie. Tutaj są to takie, takie te karty. Proszę, zobaczcie. Tutaj wam kładę. To też da się przyczepić chyba na lodówkę, takie ciężkie jakby. To jest żeton chyba. Coś takiego. E, dobra, to odkładamy na bok i teraz zajmuj się, zajmujemy się takimi oto paczuszkami. Dobra, teraz otwieramy. Tak. Przodu trochę trudno jest to zrobić. Tutaj jak chcecie kodzik, to proszę. Dobra, i teraz cztery karty do przodu. Raz, dwa, trzy, no tutaj czwarta. Dobrze. Teraz to jest, o, energie wodne. Taka. Kolejna karta. Tutaj to tylko rozłożę. To jest taka. Trochę taka tajemnicza jakby. Dobrze. Kolejna karta jest taka. Proszę, tutaj będę wam rozkładał wszystkie.
Tutaj taka psychiczna karta. Taka jeszcze. Aha. Typu walczącego. No taka trochę słodziutka. Teraz będę kładł, albo nie. Nie. O, taka. Taka. I to jest rzadka karta. No a nasz... A, to taka. Tak trochę mi się za bardzo to nie podoba. Ale ja to już się nie rozumiem. Dobrze, tu otwieram kolejny booster. Tak. Właśnie. Oby była legendarna. Trzymajcie kciuki. Dobra, jak chcecie kodzik, no to proszę. Ale na bok to też. No i dobrze. Cztery karty do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. To zaczynamy. Pierwsza karta typ psychiczny. Druga karta to znowu to sama. Tutaj Gelby Eye. I teraz będzie rzadka karta. No i tu jest taka super rzadka. Dobrze, chowamy karty wszystkie teraz. Teraz otwieram trzeci boosterek. Tutaj widzicie. Takim yy, Gengardem. Proszę. Jak chcecie zobaczyć, to macie. Yy, dobrze. Kocik, kodzik tak na szybko na jakiegoś wariata. Dobra, i to jest cztery karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Tutaj typ mocny, energia. Taki, oj, ja mam tego najsłabszą, tego ewolucję. No to to jest taka dobra. O, jakaś kula taka. Taka. Taki, mam tą kartę. O, jaki łyszy łasiek. To jest, nie, to nie jest łyszy. O, mam tą kartę podobną, taką, rzadka karta. No i tutaj jest błyszcząca taka. No to wszystkie karty z trzeciego boosterka. Dobrze, to jest czwarty boosterek, czy piąty. Teraz jest taki fajny piesek. Trzymajcie kciuki, żeby było jakaś legendarna albo byle ile. Żeby była jakaś z białą gwiazdą. Tutaj kodzik, jak dla jakiegoś szybkiego wariata. Proszę. Tutaj cztery karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Energia stalowa. Kucharz jakiś.
Taki. O, Pokeball, którego mam! Fajnie. Tam jest małpa i w ogóle dużo jest tych Pokemonów. Karta, którą mam. O. Taka, taka, no i to jest. O, kolejny raz taka karta. Tylko że trochę w innej formie. Teraz ostatni booster. A więc musi to być legendarna karta, żeby było jak najwięcej. A więc zabieramy się taki to. O, o, jakiś inny ten. Patrzcie, jakiś inny ten. Jakiegoś innego. Dla jakiegoś szybkiego wariata proszę kodzik. No i cztery karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Pierwsza karta, taka energia. Druga rękawica. Trąbka. Elektryczny taki korek. Teraz taki trawiasty. Znowu taka. Ja też no. No i niestety nie udało się. A więc teraz znów pokażę Wam tą dużą kartę. Zostawicie pięćdziesiąt łapek w górę, leci kolejny odcinek. A może nawet dzisiaj go nagramy, więc pa!